Dzień dobry, Jan Piński. Witam na kanale Ludzie i Pieniądze. Dzisiaj o najpopularniejszej platformie film, z filmami i serialami na świecie, o Netflixie, a dokładnie o Reedzie Hastingsie, który założył tą wypożyczalnię, która później zmieniła się właśnie w platformę z filmami. dwudziestego dziewiątego sierpnia Netflix będzie obchodził dwudziestopięciolecie swojego istnienia. Powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, a także, to jest druga e, rocznica, jubileusz, w tym roku jest dwudziestolecie debiutu giełdowego. Firma powstała jako wypożyczalnia płyt D V D. Z tym się różniła od zwykłych firm, że dostarczała kasety, później płyty pocztą. Założyli ją Reed Hastings, człowiek, który ósmego października skończy sześćdziesiąt dwa lata, i Marc Randolph, który dwudziestego dziewiątego kwietnia miał sześćdziesiąte czwarte urodziny. Dzisiaj to już nie jest wypożyczalnia D V D, ale platforma internetowa, za pośrednictwem której można oglądać tysiące filmów i seriali. Działa praktycznie na całym świecie, z wyjątkiem Korei Północnej, Krymu, Syrii, z powodu sankcji U S A, no, także z powodu w Chinach, z powodu miejscowych przepisów. Reed Hastings od lat zmienia wersję, z jakiego powodu, jaki był pomysł, który legł u podstaw założenia Netflixa. W jednej z wersji była to kara czterdzieści dolarów. To jest w tej chwili koło dwieście złotych, które miał zapłacić za zbyt późne oddanie płyty do jednej z wypożyczalni. W drugiej wersji, którą powiedział na początku dwa tysiące siedemnastego roku na Kongresie Specjalistów od Przesyłania Danych w Hiszpanii, pomysł miał narodzić się przy okazji rozwiązywania matematycznego problemu policzenia przepustowości kabli umieszczonych w wagonie. Aby rozwiązać ów problem, trzeba wiedzieć, ile się taśm w nim zmieści, ile danych mogą przenieść i jak szybko przemieszczać z miejsca na miejsce. A jego wspólnik Marc Randolph opowiada prostą historię, że chcieli założyć odpowiednik Amazon kropka com, obecnie giganta w sprzedaży detalicznej w innej branży. Wówczas ta firma była głównie księgarnią i zdecydowali się na płyty D V D, bo klienci byli gotowi kupować je online.
A mówimy tutaj o czasach, rok dziewięćdziesiąty siódmy, w których internet był czymś tak ekstremalnym jak wspinaczki wysokogórskie. Złośliwi twierdzą, że Netflix zrujnował świat filmów i show biznesu znacznie wcześniej niż uczynił to, uczyniła to epidemia koronawirusa. No tak naprawdę biznes Reeda Hastingsa po prostu okazał się odporny nie tylko na epidemię, ale w ogóle wyznaczył nowe standardy w rozrywce. Netflix troszeczkę, można powiedzieć, przyczynił się do takiego obniżenia jakości gustów, które i tak już no nigdy, jeżeli chodzi o masowość, to takie trochę wywyższanie się, ale tak promuje coś, co ja bym porównał do takiego disco polo, tylko że filmowego, serialowego, ale tam w Netflixie to się miesza, to znaczy tam są ambitne, dobre produkcje wymieszane właśnie z chłamem. Popularny żart w Hollywood głosi, że to właśnie Reed Hastings, Reed Hastings będzie decydował o tym, z czego będziemy się śmiać i przy czym płakać przez najbliższe dwie dekady. I historia Hastingsa to nie jest taki typowy spełnienie amerykańskiego snu. Powiedzmy sobie, amerykański sen wymaga, żebyś na początku zaczynał od jakiegoś upadku albo był biedny. Tymczasem Hastings był synem prawnika milionera. Jego pradziadek ze strony matki był rekinem finansjery z Wall Street, Alfred Lee Lummi, człowiekiem, który przewidział zbliżający się krach giełdowy w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, a następnie zwrócił uwagę na naukę i finansową laboratorium, które przyciągały takie sławy jak Albert Einstein, Enrico Fermi, Ernest Lawrence. Dzięki pieniądzom jego ojca skończył prestiżową uczelnię Buckingham Brown Nichols School w Cambridge. Później wstąpił do szkoły oficerskiej marynarki wojennej i e, chyba nie były to do końca przemyślane decyzje, ponieważ przy pierwszej okazji dał nogę z wojska. Wyjechał do Afryki w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, aby w ramach Korpusu Pomocy pomagać tam ludziom. Uczył między innymi matematyki w Suazji, to jest takie niewielkie państwo w południowej Afryce, graniczące z Mozambikiem i południową Afryką. I to właśnie życie i praca w Afryce, wedle jego słów, były dla niego inspiracją, że chce być sam swoim szefem i założyć własny biznes. Jeżeli jeździłeś autostopem po Afryce, mając dziesięć dolarów w kieszeni, to założenie biznesu cię nie przeraża, wspominał po latach.
Hastings. Po powrocie do U S A znów przydały mu się pieniądze rodziny, skończył studia informatyczne na prestiżowym Uniwersytecie Stanforda, a po nich zatrudnił się w firmie Adaptive Technology, dla której napisał program wykrywający błędy w oprogramowaniu. Trzy lata później założył własną firmę Pure Software, czyste oprogramowanie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, cztery lata po założeniu, firma była już na tyle duża, że trafiła na giełdę. A w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Hastings już nie kontrolował swojego dziecka i gdy decyzje zarządu przestały mu się podobać, zresztą nie tylko jemu, bo kurs akcji tej firmy spadł wówczas o ponad czterdzieści procent, opuścił firmę i zaczął planować założenie kolejnego biznesu. I powodem była nie tylko droga rozwoju firmy, ale jej standardowa kultura pracy. Według standardów Doliny Krzemowej Pure Software odniosło sukces, ale dla Hastingsa liczyło się to, że nie była to firma innowacyjna. Promowała tych, którzy nie popełniali e, błędów. To jest takie unikanie, a e, wykluczała tych, którzy chcieli podejmować skalkulowane ryzyko. To znaczy nie da się osiągnąć sukcesu w biznesie, jeżeli się nie będzie popełniać błędy. To znaczy e, tak naprawdę e, rzadko kiedy zdarza się założyć jeden startup, który odniesie sukces. Zwykle to jest ileś prób, pomysłów, z których któryś tam w końcu wypali. I Hastings wspominał, to jest takie coś, co mnie tutaj bardzo do mnie trafiło, że kreatywni indywidualiści byli sfrustrowani, szli pracować gdzie indziej, byłem jednym z nich. Wypożyczalnia Netflix, którą założył razem z Markiem Randolphem, znacznie różniła się od tradycyjnych. Nowością była nie tylko forma opłaty za filmy, która była popierana ryczałtem, to jest e, ważne, zamiast stawek za poszczególne wypożyczane płyty, ale także fakt, że film był wysyłany do klienta pocztą na wskazany adres. Wersję filmów online Netflix wprowadził w dwa tysiące siódmym roku, a inspiracją był sukces, który święciła platforma YouTube kropka com. Hastings przewidywał publicznie, że przyszłością branży filmowej jest internet. Szacował jednak w jednym z wywiadów w dwa tysiące piątym roku, iż przesiadka na nowy nośnik informacji potrwa około dekady. Potrwała krócej. W każdym razie Netflix podbił nie, świat nie tylko dzięki lepszemu i szybkiemu dotarciu do klienta, ale dzięki własnym kultowym produkcjom, takim jak House of Cards, w Polsce znanym jako Domek z kart. Netflix nie działa w próżni, to znaczy był pierwszy, odniósł gigantyczny sukces, ale na obecnie musi bronić rynku, bo jest już Disney plus, jest H B O, jest Amazon Prime, jest Apple T V.
Więc ta, zresztą w, w tym roku, na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rozpoczął się kilkudziesięcioprocentowy spadek akcji Netflixa, ponieważ w pierwszym kwartale pokazał on pierwszą od dziesięciu lat spadek liczby subskrybentów. Natomiast to wciąż są gigantyczne liczby. No w samej Polsce Netflixa płaci abonament ponad dwa miliony ludzi. To są naprawdę gigantyczne, giganty, gigantyczna liczba. Na całym świecie jest to ponad dwieście dwadzieścia jeden milionów osób. To są takie rzeczy, które, które, które trudno będzie roztrwonić Netflixowi. No oczywiście on musi się zmieniać, bo zawsze jest najtrudniej być liderem, zawsze jest prościej gonić niż bronić rynku. To jest taka też opinia samego Hastingsa. Ludzie zapominają o tym, że rywalizowaliśmy bardzo intensywnie. Mam na myśli to, że Amazon prowadził udostępnianie online w tym samym czasie, co my w dwa tysiące siódmym roku, więc konkurujemy z Amazonem od piętnastu lat. No pytanie, dlaczego Jeff Bezos, zwany Midasem internetu, drugi obecnie co do majętności, wartości majątku człowiek świata, założyciel i szef Amazona, poniósł porażkę na rynku internetowej rozrywki. Ja mam taką własną teorię, to po prostu nie był dla niego priorytet. Netflix jest po prostu skoncentrowany na serialach i filmach, a dla, Be- dla Bezosa była to jedna z wielu obszarów działalności, taka jak na przykład e-booki, o innych rzeczach nie wspominając. Hastings z wykształcenia, jak już wiemy, jest informatykiem, doskonale połączył syntezę Hollywood i Doliny Krzemowej i dostarcza treści oparte na głębokim zrozumieniu gustów czytelników, czyli krótko mówiąc chłam. No, Netflix bywa krytykowany za to, natomiast to jest takie... No, ludzie chcą to oglądać i on po prostu nie zamierza się wywyższać. To jest też ciekawe, że jego firma na początku rozwoju musiała się zderzyć z bardzo nieprzyjaznym otoczeniem rynkowym, bo w dwa tysiące pierwszym roku nastąpił tak zwany kryzys internetowej bańki spekulacyjnej.
Jakby to było mało, to jeszcze potem jedenastego września do kryzysu doszło, doszedł atak World Trade Center. No i generalnie żałoba i czas po ataku terrorystycznym, no nie był to czas sprzyjający firmom, które chciały zarabiać na rozrywce. I pod koniec dwa tysiące pierwszego roku Netflix mógł prawie że upaść. To musiał zwolnić jedną trzecią pracowników. Groziło mu też przejęcie przez konkurencję, sieć tradycyjnych wypożyczalni wideo. I to jest jedna z zabawnych historii, że tamci właściciele uznali, że właśnie ci wizjonerzy idą na dno, no i trzeba ich zostawić samych i postanowili nie korzystać z okazji i nie kupować, nie przejmować klienta w problemach. No, w każdym razie, jak sam wspomina po latach, usunął dobrych pracowników, ale zostawił najlepszych. Zwolnienie tej jednej trzeciej pracowników po latach nazywa swoją drogą do Damaszku. To bardzo takie obrazoburcze porównanie, bo jak wiadomo, święty Paweł z Tarsu, największy orędownik nauczania Chrystusa, nawrócenia dostał właśnie zbliżając się do Damaszku i z prześladowcy chrześcijan stał się ich gorliwym wyznawcą. A Netflix doznał olśnienia, jeżeli chodzi o motywację pracowników i tego, jak działa przywództwo w czasie kryzysu, ale nie tylko. I to się narodziła wówczas droga Netflixa. Unikalny sposób prowadzenia firmy. Dzisiaj Hastings bywa porównywany, ten styl Hastingsa, do tego rewolucji, jaką wnieśli założyciele do biznesu, założyciele słynnej firmy komputerowej H P, czyli Bill Hewlett i David Packard. Im udało się przekształcić firmę z garażu w ogromną korporację, a Hastingsowi udało się zostać dyrektorem świata rozrywki internetowej. W swojej książce o zarządzaniu, która przynajmniej nie zwróciłem uwagi, żeby była wydana w Polsce, Hastings porównał kulturę zarządzania w Netflixie do sposobu funkcjonowania profesjonalnej drużyny sportowej, takiej, w której członkowie pracują i wspierają się jednocześnie. No i w dwa tysiące trzecim roku Netflix licytował się o pracowników z takimi gigantami już, to jest prawie dwadzieścia lat temu, jak Google, Apple, ale też Facebook. I to dzięki tak pozyskanym pracownikom stworzył właśnie takie hity jak Stranger Things. To jest właśnie hit, który teraz już jest czwarta seria. No znowu gigantyczny sukces globalny, także Wiedźmin z polskim akcentem, ekranizacja bestsellera Andrzeja Sapkowskiego. No, powiem tak, ja jestem rozczarowany drugim sezonem, ale jak widać na całym świecie fani, których większość pewnie nie przeczytała książki, nie cierpią tak bardzo jak ja. W każdym razie wrogowie Hastingsa nazywają to, co robi w reżimie, kulturą strachu, taką przypominającą reżim totalitarny, w którym każdy kombinuje, uważa, aby zawsze być tym, który doniesie szefowi o czymś jako pierwszy. Krytyka jednak jest publiczna. Uwaga o czyjejś pracy, trzeba mieć odwagę powiedzieć nie tylko szefowi, ale prozaicznie przed wszystkimi, także przed tymi, których dotyczą. No to trochę takie przypomina... E, mm, no to jest taka dosyć specyficzna kultura, czyli jak chcesz kogoś krytykować, musisz być gotowy poddać to pod publiczną dyskusję. Jeden z byłych dyrektorów Netflixa, który rozmawiał z dziennikarzami, opowiedział to tak, że to trwa godzinami, ludzie płaczą, następnie musisz powiedzieć dziękuję, ponieważ dzięki temu jestem lepszym człowiekiem. No brzmi trochę groźnie. No Hastings uważa, że jednakże wzajemne ocenianie się pracowników to jest to, co powoduje, że Netflix odniósł sukces. I tak jak właśnie trener gwiazdom, tak on swoim pracownikom daje wolną rękę, rozlicza ich z efektów, a nie to, co i jak robią. Ted Sarandos, który wspólnie z Hastingsem zarządzał Netflixem, opowiada historię sprzed lat, gdy odpowiadał za to, czy zamówić sześćdziesiąt czy sześćset kopii jakiegoś filmu, który później wysyłano do klientów. I zapytał się Hastingsa, ile ma zamówić, a ten mu wypalił, iż to pewnie nie będzie hit, więc kilka wystarczy. A film okazał się przebojem, a Netflix nie miał go w swojej ofercie. Gdy Hastings dociekał, jak mogło to się stać, że nie zamówili więcej, to usłyszał podwładnego, ponieważ powiedziałeś mi, żebym tego nie robił. A Hastings przerwał to tłumaczenie i odpowiedział, nie możesz pozwolić, abym zepchnął nas w przepaść. No i Sarandos wspomina, że to była dla niego niezwykła lekcja i dlatego Hastings pozwala dzisiaj swoim pracownikom podejmować samodzielne decyzje. Prywatnie jest podobno czarującym człowiekiem, nie ma hobby, co z żalem przyjmuje. Złośliwi twierdzą, że jego bujna wyobraźnia i zmyślanie historii o początkach biznesu mogą być odpowiednikiem hobby. No, poza tym, że ogląda Netflixa, ma żonę, syna i córkę. W każdym razie ma taki też pomysł z wymyślenia, trochę mu się przez, przez epidemię koronawirusa spowolnił, ale chce przeprowadzić reformę edukacji i powołać do życia nowy typ szkół nastawionych na wyniki i przygotowanie dzieci do życia w nowoczesnych technologiach.
No, brzmi tak, że warto zacząć się bać. Drodzy Państwo, jeżeli Wam się podobała historia Reeda Hastingsa, to poproszę o subskrypcję kanału i udostępnianie tego materiału jak najszerzej. Do zobaczenia.